Cześć siemanko, ja jestem Tezik, witam was w kolejnym odcinku z Ratowania Świata. Robię dzisiaj giveawaya na dwa łowcy głów z 8 perek. I jest ze mną Szturmowiec,
Siema.
jest ze mną Przemek i jest ze mną Heros.
Siema.
Dzisiaj rozdaję wam takie właśnie, jak widzicie. I co trzeba zrobić? Chłopaki, co trzeba zrobić? Przemek, Heros.
No jakiś próg pułapek.
Sub z dzwoneczkiem.
No.
35 lajków i komentarz biorę udział i hashtag TBG i USN, żeby wziąć.
Czyli tak, biorę udział plus swój nick w komentarzu na i hashtag TBGOKOSPOKO i hashtag, no właśnie ten nick UCN Heros. No i wyniki na 35 lajków, także myślę, że szybko dobijecie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie, cześć.